Most Victoria. <laughs> Jaka nazwa? Parę desek pozbijanych. Smród niesamowity od tych nietoperzy. Zobaczcie. Wszystko jest zanietoperzone. Śpią. Zobaczcie. Wszędzie. Zobaczcie, aż tam, a jak okiem sięgnę do tamtego drugiego mostu. To drzewa jak gruszki oblepione. Chłodno im teraz. To sobie śpią. Też pada. Skrzydełkami się okryły i mają gdzieś wywalone. Piękna rzeczka. No. Tysiące bandziorów. Aż tam do tamtego mostu są. Z tamtej strony też, widzicie? <laughs> Wyglądają jak te gruszki. Ciekawe, co z tymi zdechłymi się dzieje. Ktoś je tam musi zjadać, bo to na pewno dużo ich zdycha. Tych nietoperków. O, tamto drzewo to jak gruszki, jakby gruszki na drzewie wygląda.
Przyleciał. Spóźnił się. Spóźniony. Gdzie siądzie? Nie ma gdzie siąść, wszystko pozajmowane. <laughs> Nie, poszedł gdzieś tam w krzoki. No siema. Dwa, dwa, pa, przyleciał. Dwa latają. Nie ma gdzie wylądować, bidaczysko. Poleciał pod mostem. Pod mostem poleciał, bo <laughs> wszystkie gałęzie zajęte. A tutaj następna, tu z małym, z bachorem leci. <coughs> Picton. 100 kilometrów od Sydney. No. Pytanie, skąd nagrywam. Zobaczcie, ile tego jest. Ja kurka. Ale ich się, no teraz już się, bo wiosna, tam będą <clears throat> owoce. No tam gdzieś latają. Mają wodę tutaj, bandziory. No żyję tu na stałe, żyję, no. Mieszkam tu już 40 lat. Pytanie, odpowiadam na pytania teraz, bo to chcę sobie zostawić na live'a. Tego live'a chcę zostawić sobie jako video. To odpowiadam na pytania, żeby to nie brzmiało. Trochę mi trzęsie, bo most się trzęsie. I tam zobaczcie, wszędzie oblepione drzewa, jak okiem sięgnąć. Kurka, tysiące tych bandziorów jest. A, zobacz. Fajna sprawa takie mieszkanie, nie? Z takimi nietoperzami.
Gałęzie już połamali. Bandziory. A tutaj zobaczcie tamte drzewa. Zrobię wam z bliska teraz nietopera. Podejdę na dół. Ja muszę się... Fu, jak śmierdzi. Gdzie to jest najbliżej? A tutaj jest. Kokony wiszą. Tutaj jeden śpi, nie wiem, czy pod mostem podejdę, pod most. Ła. Nie, za daleko są. Za daleko są, żeby ich sięgnąć. Najbliżej są tutaj. Och. Biją się.
Ile ich może wisieć? Chłopie. Tysiące. Zobacz tam. Tysiące. Zobacz tam z tyłu za mostem. To wszystko czarne takie. To są tysiące nietoperzy. Takiej wielkości małego kota. Flying foxy się nazywają, bo wyglądają jak lisy. Z przodu rude takie. Także jest tych bandziorów tu do bólu. Smród. Huh. Wszędzie są, na dole tam widzisz, tam o. Cały ten kryk jest oblepiony. Może tak z parę kilometrów tej rzeczki oblepione jest nietoperkami. Tak trochę je tam postraszyłem, żeby odgłos, co? Fajnie skrzeczą. Tam się tuką, widzę. Biją się tam. Myślę, że większość dziewczyn by tu nie stała. <laughs> Gdzie wszystko oblepione. Tam, tam.
Owoce, one jedzą owoce, dlatego tutaj się zbierają co rok. Znaczy tu żyją cały czas, ale tak w tym okresie, wiecie, jak już, bo tu jest dużo sadów owocowych, w tym okresie to już jest liczba ogromna. Nie wiem, na pewno ich będzie z paręset tysięcy. No jest ich trochę. Zobaczcie tylko w tym miejscu, nie? Aż tam czarno do końca. Tutaj aż tam do, widzicie, tam do tamtego mostu? Wszystkie drzewa są oblepione. Takie bandziory. No tutaj jakiś tam ryja otwiera, jakie ma zęby. Się głaszczą. Chyba jakaś para. Niesamowite. I później w nocy to wszystko wylatuje. <laughs> Super. Widzicie, jak czarno tam jest? No owoce żrą, także, ale są pod ochroną. Zobaczcie tam te drzewa, widzicie? Jak gruszki. Trochę mi się trzęsę, bo na moście stoję. Da. Sady, tutaj sady musisz zakrywać siatkami. Takie jak mają sady, jakieś owoców mają. Takie, wiecie, jak w Polsce czereśnia czy coś, co ty, to by nie przetrwało, nawet nie ma szans. Pierwsze, że oni, o tam się leją. Ale się naparzają. Uhu, <laughs> jak spieprza.
Suszą się teraz. O. Ta, i wiecie, takie... O, mi się ręka trzęsie. One i papugi. Także dwa rodzaje bandziorów, które ci zeżrą wszystko. Także jak macie na przykład jakieś jabłka i nie przykryjecie siatką, to macie pozamiatane. Także moi drodzy, tak to wygląda. O. Śliwki były sobie. Widzicie? Także no szok, to są tysiące, tysiące tych nietoperzy. Nie, tam nie są groźne zwierzęta. Oczywiście nie wolno ich łapać w ręce, bo cię ugryzie. Mają dużo bakterii w ryju. Ale je. Muszę kiedyś pod wieczór przyjechać, jak zaczynają. Może dzisiaj nawet przyjadę, jak zaczynają się wzbijać. To wtedy widać, ile tego jest. Muszę tak gdzieś koło 7 tutaj być i czekać. Zaczynają wylatywać. A tutaj mają dobrze w tym, bo ta rzeczka jest, wiesz, tam wiatr czy inny klimat, taki mają swój klimat, dlatego tam siedzą mędy. Oj, oj. No to fajne uczucia, ja muszę po deszczu jeździć. Także moi drodzy, to wycieczka była, uszki mnie bolą, także tyle. Także muszę się z wami pożegnać, bo już jest godzina 10:17 rano, jeszcze do domu muszę zajechać. Także pozdrawiam Kujawę i dajcie jakieś suby, lajki. Zostawię tego live'a, można sobie obejrzeć od początku będzie. Także dzięki wam bardzo. Życzę wam wszystkiego najlepszego. No bye.